Zgubiłem łańcuszek z krzyżykiem. I jako przedmiot nie ma to takiego znaczenia. Tych krzyżyków, łańcuszków pełno możemy spotkać w sklepach dookoła nas. Ktoś gdzieś zgubił, leży gdzieś na ziemi, na podłodze, gdzieś tam wrzucone na śmieci. Łańcuszki, krzyżyki. Więc jest to tylko przedmiot. I tak samo jak ten łańcuszek kupiłem, tak samo ten łańcuszek straciłem lub może jeszcze kiedyś go odnajdę. Jeśli nie, kupię nowy łańcuszek, kupię nowy krzyżyk. Ale co do znaczenia, jaki ten krzyżyk ma dla mnie i powinien mieć dla was, to, że jest to symbol naszej wiary, wiary w Boga i że jesteśmy w Jego objęciach. To jest symbol tylko i wyłącznie, co nie znaczy, że trzeba oddawać jakieś hołdy krzyżowi, że trzeba całować krzyż, że trzeba nosić krzyż na poduszkach, czy nie wolno nawet położyć krzyża na stole, czy na ziemi, czy gdzieś indziej. Nie, to jest tylko symbol naszej wiary. Symbol, że jesteśmy w wierze w Boga. I to nie symbolizuje jakąś konkretną religię, jeśli ktoś posiada religię, bo wiele religii używa krzyż, tylko to symbolizuje wiarę. Inne religie mają inne symbole, które symbolizują tak samo wiarę w Boga. Nic więcej. I jak człowiek chce, tak nosi, czy symbol krzyża, czy inne symbole, czy symbole dawnych religii, jak nosili Indianie, jak nosili Zaratuszjanie, religii zaratuszjańskiej i inne. Symbol naszej wiary w Boga. Bo Bóg nie potrzebuje, czyli Bóg, nasz rodzic, nie potrzebuje, żebyśmy mieli jakiś krzyż, który mógłby Jego reprezentować. Po co Bogu reprezentować się przez krzyż? Po co Bogu jakieś modlitwy do krzyża, całowanie krzyża czy cokolwiek innego? A każda rzecz, która jest na ziemi, nawet krzyż, z prochu powstał i w proch się obróci. Nie będzie ani jednego krzyża kiedyś na ziemi, bo Bogu to niepotrzebne. Natomiast jest to tylko związane z naszą symboliką. Jak to woli nosić krzyż, to nosi krzyż. Jak ktoś inny znak nosi inny znak, symbol wiary. I jest to tylko i wyłącznie symbolika wiary w Boga. I tą symbolikę właśnie obecnie dziś zapodziałem. Może tak miało być, może tak miało nie być. I mam nadzieję, że odnajdę. Jeśli nie, to i tak Bóg jest ze mną. Jestem w rękach Boga, Bóg jest przy mnie. Jemu nie zależy na tym, czy ja mam ten krzyż na szyi, czy nie mam ten krzyż na szyi. Natomiast ucieszy się na pewno, że uciśniam więzi przez taki podarunek, można powiedzieć. Tak jakbyśmy od rodziców dostali jakiś podarunek. I wiemy, że rodzice nas kochają, kochamy rodziców i więź jest niezależnie, czy dostaniemy ten podarunek, czy nie jest. Natomiast jest to jakieś pocieszające, jakiś podarunek dla rodziców, czy podarunek od rodziców. I tak samo jest z Bogiem. Jest pocieszające podarunek dla Boga lub podarunek od Boga. I w tym wypadku krzyż jako symbol naszej wiary jest podarunkiem od Boga, można powiedzieć. Czy każdy inny symbol wiary w Boga jest podarunkiem od Boga. I oczywiście szukam ten mój podarunek, natomiast jeśli nie znajdę, to wierzę, że Bóg podaruje mi kolejny taki podarunek, kolejny krzyż, a może nawet co innego. Pozdrawiam serdecznie.